Majordomus, właśnie. Zwłaszcza on. Dlatego musimy być sami. Babciu, jesteście narzeczonymi. Jesteśmy, bo się kochamy. Całujecie się w usta? Pewnie. Ochyda. Dlaczego? Chodź tu. Lupita zaopiekuje się ciałą. Proszę być ostrożnym. Może go odwiedzać tylko jedna osoba. Oczywiście. Kiedy pan przychodzić? Wolałabym, żeby pani tu zamieszkała. Nie ma sprawy. Dziękuję. Pies zostanie u kolegi. Dobrze. Nie chcę żadnego ryzyka. Chciałabym, żeby Santiago do niego zajrzał, tylko na chwilę. Oczywiście. Proszę uważać, sam pan rozumie. jasne. Kochanie? Przyszłam się przytulić. Wie pan, dlaczego pana zaprosiłam? Nie. Ciawa, chcę coś panu powiedzieć. Powiedz, o co chodzi. Siadaj tu? Dasz mamie pieniądze na operację? Robię to z przyjemnością. Kiedy wyzdrowieje, odpłacę ci buziaka. Bardzo Cię kocham. Ja ciebie też. Mogę go przytulić? Tak. Chyba coś nie tak. Jeszcze. Co tu robisz? Pokłóciłeś się z dziewczyną. Powiedz mi prawdę. Jaką? O czym mówisz? Nie zmuszaj mnie do tego pytania. Spiesza się do Instytutu na razie. Nie zostawiaj mnie. Chodź tu, wsiadaj. Już podaję kartę. Wzruszyłem się. On cię bardzo kocha. A ja jego. Raul, jak się masz? Dobrze, a ty? Dzięki. Słyszałem o operacji. Na pewno potrzebujesz pieniędzy. Otwieram konto na twoje nazwisko. Co? Możesz korzystać z niego ile chcesz. Kocham cię i chcę, żeby twój sen szybko wyzdrowiał. To bardzo szlachetne, ale to ja zapłacę. Candy ma wszystko. Nie trzeba. Chowaj pieniądze dla mojego siostrzeńca, który niedługo się urodzi. Candy, niczego nie może Wam zabraknąć. Nie rozumiem. Chcę być ojcem dla twojego syna. Nie wierzę. Nie musisz. Rozmawiam z Candy. To bardzo miłe. Co? Jak to miłe? Chciałaś już ma ojca. Nie ma. Jestem Ci wdzięczna. Jak to? On wykorzystuje Twoją słabość, żeby Cię zdobyć. Dobrze wiesz, że taki nie jestem. Jasne. Candy, kocham Cię. Puszczaj. Mam pytanie. Pytaj: Masz połówkę talizmanu? Co? Masz czy nie? Nie. Sama widzisz. Nie jesteś miłością jej życia. A co to ma do rzeczy? Kandi czeka na kogoś innego. Napaliłeś się trawy? Nigdy. Musimy porozmawiać. Teraz śpiewają. Muszę zająć się gośćmi. To ważne. Nie rozumiesz? Lulu jest sama w kuchni. Wysłuchaj mnie. Tak, Patricio. Lubię pokera, ale dzisiaj nie mam czasu. Znajoma ma chorego syna i muszę jej pomóc. Innym razem. Nie zdradzić cię? O czym mówisz? O tym, co mówiłem o Kandy. Nikomu ani słowa. Jesteś moim przyjacielem. Zaufałem ci. A koho miałbym o tym powiedzieć? Narzeczona. Ona się widuje z moją żoną. Muszę kończyć. Prowadzę samochód. Później zadzwonię. Umrze? Nie. Tata mówił, że wyzdrowieje. Moja babcia miała to samo. I co? Co? Umarła. Ale dzieci nie umierają. Starsi ludzie to co innego. Ja też miałam grypę i nie umarłam. Mama nie pozwala mi go odwiedzać. Tata mnie zabrał do ciawy. Poproś swojego tatę. Dobry pomysł. A jeśli Candy nie będzie dawcą? Spokojnie. Znajdziemy kogoś innego. Biedne dziecko i biedna Candy. W serce mi pęka. Wszystko będzie dobrze. Podobno zawiek jest prosty. Tak. Potrwa chwilę i zaraz wyjdziesz ze szpitala. Ale Ciawa zostanie tam kilka tygodni. Będę Cię potrzebowała. Wiem. Możesz na mnie liczyć. Porozmawiam z Marisą, żeby nie była zazdrosna. Nie damy jej powodów. Ale chcę, żeby to zrozumiała. Bardzo mi pomagasz. Nie chcę rozmawiać. Wciąż wymyśla jakieś preteksty. Jesteś dla niego niedobry. Owszem. I zły. Daj mu spokój. Nie mogę tak żyć. Chcę wiedzieć, czy jest gejem. Nie wystarczy, że nie chcę z tobą o tym rozmawiać? Nie. Może ma jakąś tajemnicę. Jaką? Nie wiem. Nie, mam dość tej rozmowy. Chcesz, żeby mój tata był gejem? Wcale nie. Chcę ci tylko pomóc. Nie wydaje mi się. Idź już, chcę być sam. W dzieciństwie chodziłem do kościoła, bo czułem, że to właśnie tu odczuwa się najsilniej swoją wiarę. Wszystko jest po naszej stronie Świetni lekarze, odważne dziecko Uda się Oby Myślałam, że zniosę wszystko ale kiedy choruje dziecko, człowiek zdaje sobie sprawę, jaki jest bezradny. Wszystko zależy od innych. Dlatego potrzebuje Boga. Tylko on może mi pomóc.